Dobra, robimy test generalny. Otwieramy drzwi w samochodzie. LEDy się zapalają elegancko. Tutaj zasilanie nie dochodzi. Gasimy. Znaczy zamykamy drzwi. LEDy gasną. Otwieramy drzwi. LEDy się zapalają. Zamykamy drzwi. Kluczyk do stacyjki. LEDy się nie świecą. Tutaj dochodzi nam zasilanie. Drzwi mamy zamknięte. Zasilania nie ma. Odpalamy sobie LEDy na postoju przy zamkniętych drzwiach i włożonym kluczyku. Elegancko świeci. Gasimy przycisk, LEDy gasną. Wyciągamy kluczyk, zamykamy auto, LEDy gasną. Włączamy kluczyk, wkładamy i nie ma problemu. Dobra, teraz test tak. Otwieramy drzwi. Odpalamy auto z kluczyka. Wszystko świeci. Zasilanie nam dochodzi. No i przypadkiem włączamy LEDy. Nic się nie dzieje. Wyłączamy. Zamykamy drzwi. Gasną. Włączamy na postoju. Świecą. Zapominamy wyłączyć przycisk i otwieramy drzwi. Nic się nie dzieje. Gasimy. Wyłączamy kluczyk i się przełącza automatycznie na świecenie, bo są otwarte drzwi. Zamykamy drzwi. Gaśnie. No zapomnieliśmy wyłączyć przycisku. Dlatego otwieramy drzwi. Wchodzimy ponownie, otwieramy drzwi. Zamykamy drzwi. Wkładamy kluczyk i automatycznie nam już się świeci, więc musimy wyłączyć przycisk, by móc jeździć legalnie. Wygląda na to, że projekt zakończony będzie powodzeniem.